siedemnaście metrów wdzięczności dla Armii Radzieckiej,
Przedstawiciele świata nauki, sztuki, literatury, partii politycznych
organizacji społecznych, wojska oraz przodownicy pracy największych zakładów miasta,
postanowili, że powstanie właśnie tu
niemal w tym samym miejscu co w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć.
znajdował się brązowy monument cesarza Wilhelma Pierwszego.
To jest jeden z tych nieszkodliwych mitów w historii Szczecina, że pomnik wdzięczności dla Armii Radzieckiej stanął dokładnie w tym samym miejscu, gdzie znajdował się niegdyś pomnik cesarza Wilhelma Pierwszego na koniu. Natomiast zupełnie inaczej miały też wyglądać losy tego miejsca, ponieważ po tym, jak został ten pomnik konny cesarza Wilhelma Pierwszego zrzucono, zrzucony, to planowano wznieść tam pomnik Polsko-Radzieckiego Braterstwa Broni. To była decyzja z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, która właściwie natychmiast została zmieniona, ponieważ w czasie zlotu Trzymamy Straż nad Odrą w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku została tam odsłonięta makieta pomnika, który miał ów zlot upamiętniać. No ale finalnie nie doszło do realizacji tego pomnika, prawdopodobnie dlatego, że władze zrezygnowały, ponieważ pomnik ów przypominałby o negatywnym dla ówczesnych władz przebiegu tego zlotu. No i po kilku latach miejsce to stało się terenem konkursu na pomnik wdzięczności dla Armii Radzieckiej. W momencie, kiedy przystępowano do tego konkursu, zwrócono się do wszystkich mieszkańców Szczecina, żeby wsparli choćby drobnymi ofiarami budowę tego pomnika. Tutaj zostało utworzone specjalne konto, na które można było wpłacać pieniądze, a także przynosić bezpośrednio gotówkę do redakcji dwóch wówczas ukazujących się dzienników, czyli Głosu i Kuriera Szczecińskiego. Na konkurs, jak się okazało, zgłoszono aż dwadzieścia dwie propozycje. Były to propozycje zgłoszone przez artystów ze Szczecina, Zakopanego, Poznania i Warszawy. No i w, finalnie okazało się, że zwycięzcami, zwycięzcami okazali się przedstawiciele Zakopanego, ponieważ zajęli pierwsze i trzecie miejsce. Tym najlepszym projektem wybrano projekt Józefa Starzyńskiego, który przewidywał budowę tego, co mniej więcej znamy z obecnego wyglądu pomnika wdzięczności. Tutaj oczywiście należy pamiętać jeszcze o tej gwieździe, która do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku znajdowała się na jego szczycie.
Do prac przystąpiono wczesną wiosną tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, dokładnie w Dzień Kobiet. Rozpoczęto wówczas kop-, wykop-, od wykopu fundamentów, a jednocześnie zaaranżowano na placu budowy kuźnię, gdzie wykuwano, wykuwano pręty zbrojeniowe na potrzeby trzonu, który stanowić miał o sile tego pomnika. W momencie, kiedy ten trzon był już gotowy, to przystąpiła do pracy pięcioosobowa ekipa kamieniarzy, którzy przybyli z Bytomia i pod kierunkiem projektanta pomnika e, obłożyli cały trzon osiemdziesięcioma sześcioma granitowymi płytami, no a na jego szczycie umieścili oczywiście znaną wszystkim gwiazdę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, jeszcze zanim ten pomnik został odsłonięty, należało nieco uporządkować tereny sąsiednie, ponieważ oczywiście wszystko było dosyć mocno zniszczone w wyniku bombardowań drugiej wojny światowej. Podobno chętnych do uporządkowania placu było tak dużo, że trzeba było robić kolejkę. Zgłaszały się zakłady pracy, szkoły. Wszyscy byli tak chętni, żeby tylko pomóc właśnie w organizacji, w organizacji tego placu przed dwudziestym trzecim kwietnia, na który to dzień wyznaczono termin odsłonięcia pomnika wdzięczności dla Armii Radzieckiej.